W tej chwili chciałam Wam przedstawić Maję i przedstawić Wam jednocześnie trzy podstawowe zasady posługiwania się swoim własnym głosem po to, żebyśmy mogli zacząć śpiewać. Musimy wiedzieć, co to są i po co są te trzy zasady. Czyli pierwsza zasada to jest podparcie. Zaraz powiemy sobie, co to jest podparcie. Druga zasada to jest przydźwięk. Też powiemy sobie, co to jest przydźwięk. No i oczywiście trzecia zasada, luźna żuchwa. Jeżeli będziemy spełniać te trzy zasady, to okaże się, że śpiewanie wcale nie jest takie trudne, że śpiewać każdy może, naprawdę. Śpiewać każdy może, każdy się może nauczyć śpiewać, każdy może się prawidłowo nauczyć posługiwać swoim głosem. Jeden warunek, no nie każdy zostaje artystą. <laughs> No ale właściwie nawet w domu jak się śpiewa, to też się jest artystą, prawda? I teraz pierwsze ćwiczenia zrobimy na podparcie. Na ścianie, tak, nóżki tak 10 cm od ściany. Zrób lekki przysiad. Tak. I teraz chodzi o to, żeby przesuwając ciało w górę, wyczuć łopatki, wyczuć głowę i wyczuć to, w jaki sposób tutaj te mięśnie działają. Czyli tutaj mamy najważniejszy mięsień, który decyduje o tym, czy oddychamy dobrze, czy nie oddychamy, i to jest przepona. Czyli teraz stań troszkę bliżej tutaj, połóż ręce na końcówce żeber, tutaj na końcówce żeber, tak? I weź, tu musisz być luźna. Dlatego łopatki jak przylegają do ściany, to one utrzymują nam te mięśnie, że one nie idą w górę i są luźne. Tutaj muszą być luźne. I teraz robimy wdech, ale nie wdech tutaj piersiami, tylko wdech tak, żeby rozszerzyć. Poczekaj, ja Ci pomogę. O, widzisz? O, właśnie, teraz bardzo dobrze. Jeszcze raz. Tak, i staraj się myśleć o żebrach. Na razie myślimy o żebrach po to, żeby żebra, końcówki żeber się rozszerzały. Proszę, uwaga. I tak, masz powietrze i teraz tak, i właśnie, zobaczcie. I teraz te żebra się właśnie za gwałtownie zamykają. To podtrzymywanie, otwarcie żeber musi być większe, ale to oczywiście trzeba poćwiczyć, żeby wzmocnić te mięśnie. Czyli bardzo ważne jest, żeby zabierając się za tak trudny zawód jak wokalista, no to musimy być wysportowani, musimy mięśnie mieć bardzo wygimnastykowane, bo w śpiewaniu 120 mięśni bierze udział. Czyli zobacz, to nie jest tak prosto, prawda? Czyli jeszcze raz, tu ramiona w dół. I teraz powolutku, przytrzymuj, tak, przytrzymuj, i tak, przytrzymuj, nie tak mocno, tak.
No właśnie, bardzo ładnie. Tak jest. I to ćwiczenie zalecam, bo ono bardzo jest dobre po to, żeby tutaj wzmocnić nasze mięśnie i żebyśmy mogli po prostu śpiewać tak jak trzeba. Jeżeli się zdarzy, że już nam brakuje oddechu, no to wtedy pępek do kręgosłupa. Tak? Czyli jak już jesteśmy na samej końcówce i to wtedy musimy ścisnąć tutaj mięśnie, tutaj i wtedy dajemy radę i jeszcze możemy coś wyciągnąć. Ponieważ jeżeli tutaj będziemy mieli napięte i odpowiednie pracę mięśnia, to krtań nam się rozluźni i nie będzie żadnego problemu ze śpiewaniem. I teraz stań naprzeciwko mnie.
Mhm.
To jest takie ćwiczenie w tą stronę i tu nogę i daj rączkę. O, i ciągnij, ty ciągnij do tyłu i ja też. Uwaga. O, i czujesz mięśnie, prawda?
Mhm. Tak.
No i to pracują. To również można sobie tak ćwiczyć. Następne ćwiczenie, które jest no, bardzo potrzebne. Nie mam tu niby mam dużo książek, ale w tej chwili nie mam. Weźcie sobie kilka książek do ręki, oprzyjcie się o ścianę, wyciągnijcie te ręce, o, i podnoście. Takie albumy duże nie musisz mieć. <laughs> O, widzisz? O, i teraz w górę i czujesz jak... I teraz opuszczasz delikatnie. Opuszczasz, ale musisz tu podtrzymywać. I to też jest takie ćwiczenie, które pomaga wzmocnić ten mięsień, który jest bardzo ważny, który trzyma cały twój oddech.
Tak, wyczuwam.
O, i teraz wam pokażę podparcie. Bliżej podejdę, zobaczcie, co to jest podparcie. Czyli nawet o tym nie wiedzieliście, że podparcie to jest przytrzymanie oddechu poprzez utrzymanie przepony na dole, czyli ten mięsień, który tutaj idzie, on musi być na dole, czyli jak bierzecie na żebrach oddech, to to musi iść na dół, tak? Poprzez utrzymanie rozszerzonych żeber, czyli musimy tu oddychać, a nie oddychamy tutaj. I poprzez przyciąganie pępka do kręgosłupa, poprzez napinanie mięśni grzbietu i poprzez próby wygięcia pleców, krzywizny kręgosłupa. Czyli musimy tak stanąć, jakbyśmy nosili, ja już mówiłam, dwa kosze jabłek I wtedy tworzy się to wygięcie lędźwiowe kręgosłupa, które pomaga nam utrzymać tą przeponę, czyli ten mięsień najważniejszy na dole. Czyli to są takie podstawowe rzeczy, o których musicie wiedzieć i które musicie ćwiczyć. O ćwiczeniach jeszcze też będziemy fizycznych rozmawiać, ale teraz mówiliśmy o przeponie i to naprawdę jest bardzo, bardzo ważne, żeby nam wszystko pracowało tak jak trzeba. Bo jeżeli zakłócimy pracę tego mięśnia, no to od razu krtań nam się ściska i zamiast mieć luźny oddech, no właśnie <laughs> przewiew w gardle, to ściśniemy i okazuje się, że już nic nie możemy wydobyć z siebie żadnego dźwięku. Czyli to jest pierwsza zasada, którą powinniście pamiętać, czyli podparcie. Druga zasada jest równie ważna, czyli przydźwięk. Małe dziecko jak się rodzi, to spróbuj zapłakać. Bardzo dobrze, słyszycie? Po prostu jest to taki dźwięk, który głośnie, które mamy nad krtanią, należy ją tak mocno ścisnąć, ale ściśniemy ją tylko dlatego, że odpowiednie podparcie będzie, dobre podparcie i krtań się rozszerzy, a głośnia i ten przydźwięk, który się tworzy w głośni, głośnia będzie mocno ściśnięta. Czyli jeszcze raz pokaż jak małe dziecko. Bardzo ładnie. Czyli to jest ten dźwięk, w którym znajdujemy przydźwięk. A poszukaj teraz na przykład takiego małego samochodziku, którym dzieci się bawią na podłodze. No to może nie był taki samochodzik, to może bardziej była karetka pogotowia, prawda? No ale również przydźwięk był. Może jeszcze powiemy takim głosem z przydźwiękiem ktoś, kto nas przedrzeźnia. He, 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 he. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze ćwiczyć również przydźwięk na dźwiękach kaczki.
Mhm. Up, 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 up.
No, słyszycie, jak fantastycznie? I właśnie na tych dźwiękach, które mamy dookoła siebie, możemy szukać takich dźwięków, które będą najlepsze do ćwiczenia tego przydźwięku. Na przykład już robiłyśmy karetkę pogotowia, ale spróbuj jeszcze raz.
Mhm. Wyżej czy?
No, wyżej. To wtedy krtań podnosisz w górę.
Mhm.
Dobrze? Nie, no okej. Różne karetki są, ale jakbyś szła ulicą i tak zaśpiewała, to też byłoby okej. I teraz zróbmy pikujący samolot, czyli zauważcie, podnosimy krtań, czyli się zachwycamy sobą. Eee!
Ej!
No i w ten sposób działa przydźwięk. Przydźwięk, który jest podstawą wydobywania dźwięku każdego. Może możemy troszkę mniej go używać, ale bez przydźwięku nie ma, czyli to jest ta druga podstawowa zasada, w której musimy skorzystać, jeżeli będziemy chcieli śpiewać. Trzecią zasadą, już taką bardzo prostą, jest luźna żuchwa. Ziewnij sobie.
O.
O, przeciągnij się, tak. O, zobaczcie, luźna żuchwa. I luźna żuchwa jest po to, żeby dźwięk wchodził w nasze ciało, bo jednak mówimy najczęściej w sposób naturalny, nie używamy żadnych krzyków, wrzasków, chyba że mamy taką konieczność albo ta sytuację, która spowoduje, że będziemy musieli. Ale tak naprawdę to ta luźna żuchwa powoduje, że nie mamy oporu, krtań nie jest ściśnięta i dźwięk wchodzi w ciało. Jak znaleźć również taką żuchwę? Wyobraź sobie, że jedziesz autobusem i zasypiasz. I głowa do tyłu ci się odchyla. O, o, o właśnie. Widzicie? I teraz poczekaj. Tak, tu masz to. O, o, o właśnie. I zobaczcie, jak pięknie luźna żuchwa. Dobrze, już obudziłaś się. <laughs> Dobrze, a żeby sprawdzić, czy naprawdę, bo niektórzy mają problemy z żuchwą, bo tutaj ten staw taki jest troszkę zardzewiały. Połóż paluszki tu, poszukaj sobie takiego otworu, ziewnij. I tutaj jest taka dziurka.
Oho.
O, widzicie? I teraz parę razy ziewaj, opuszczaj żuchwę i do góry.
Przeskakuję.
No właśnie, czyli delikatniej, bo o to chodzi, żeby nie wypadła. Czyli musisz ćwiczyć na razie delikatnie i coraz mocniej wzmacniać te stawy, żeby ta żuchwa była luźna, bo później jak będziemy śpiewać, no to będzie nam to bardzo potrzebne, szczególnie przy samogłosce A. Opuść i zaśpiewaj A.
A.
O, widzicie? Czyli powtarzając, mamy trzy, już możesz opuścić ręce. <laughs> Mamy trzy podstawowe zasady, o których musimy pamiętać, jak zaczynamy śpiewać. Podparcie, przydźwięk, no i luźna żuchwa, czyli możecie sobie ćwiczyć, ziewać, to bardzo przyjemne. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. <laughs>